Jestem w dziwnej krainie, gdzie zewsząd pada na mnie biały proszek. Znaleźć na Jowiszu. A to daleka droga. No ale biegł jednak dosyć długo i dobiegł do Jowisza.
Siema, jestem siostrą Śnieżka. Wy nie wiecie nawet, jakie to kurwa dla mnie trudne. Jakie to ciężkie, jak na mojego brata coraz więcej śniegu spada i to w nadmiarze. Ty, a ty co ty tu robisz, kurwa? Ty niby siostrą, ja jestem jedynym kazirodczym bratem. Jak to Śnieżka siostra? O co ci chodzi, kurwa?
Bo Śnieżek był kurwa adoptowany.
No to kurwa jest teraz problem, bo on jest na Jowiszu.
A ty kto kurwa jesteś?
Chodziło mi o Śnieżka. Pimpek nie żyje już.
A od czego Pimpek zmarł?
Niestety nie wytrzymał nacisku białego proszku i w końcu padł.
Jestem detektywem i mam zamiar rozwiązać śmierć Pimpka.
A pan jak najebany to do domu kurwa spierdalać.
Gdzie jest detektyw? Szukam tego alkoholika. Jeżeli ktoś coś wie, niech powie.
Według moich najnowszych ustaleń prawdopodobnie przebył dużą ilość kilometrów. Nie wiem jeszcze dokładnie gdzie, ale jest kwestia czasu.